Chirurdzy plastyczni mają problem. Otóż przychodzą do nich młode dziewczyny i mówią, że chcą wyglądać jak na tym filtrze z Instagramu.
Teoretycznie handel niewolnikami to też jest pomysł na biznes. Niemoralny, co prawda, ale dalej pomysł.
Moment, stop, mogę to przerwać? Jakie było pytanie?
Czy Instagram zaburza realne relacje towarzyskie?
Niektóre osoby uciekają tylko do rozmów poprzez pisanie, pisanie, a w, rzeczy, w rzeczywistości tłumaczą się, że nie mają czasu się spotkać, bo coś.
Zamiast spojrzeć na kogoś w twarz, patrzymy na telefon. Zamiast zadzwonić do kogoś, piszemy. Zamiast spotkać się z kimś, lajkujemy jego zdjęcie. Więc ja uważam, że każdy portal społecznościowy w jakimś sensie zaburza nasze kontakty międzyludzkie i trochę mnie dziwi wasze stanowisko, że nie, że raczej nie, czy też zupełnie nie. Insta- Mark Zuckerberg, twórca Facebooka, powiedział, że stworzył Facebooka po to, żeby połączyć społeczność, społeczeństwo właśnie taką jedną wielką siecią globalną.
Raczej.
Tylko po, trzeba zawsze pamiętać o tej drugiej, gorszej stronie, żeby się w tym nie zatracić.
Ja na przykład mam rodzinę w Wietnamie, w Polsce i Wietnamie, więc dla, dla mnie to jest bardzo fajna rzecz, że mogę się zawsze z nimi skontaktować, czy coś do nich napisać, zobaczyć, co się u nich dzieje.
Mhm.
Też się wam dziwię, jak tu Wojtek powiedział, bo
Zawsze możecie przejść na tą stronę. Nie krępujcie się.
Nie no, ja myślę, że to jest dobry komunikator i fajnie korzystać z Instagrama, żeby rozmawiać. Wcale nie uważam, że to w jakiś sposób może zaburzać, bo wszystko jest w granicach rozsądku i to jest moje zdanie.
No ty wiesz, że to jest w granicach rozsądku, a co jeżeli y, masz czternastoletnia y, generacja Z, to są y, dzieciaki urodzone po dziewięćdziesiątym, wy jesteście generacją Z, ja nie jestem już, jestem milenialsem. To jest w jakiś sposób zaburzające, bo my się nie kontaktujemy bezpośrednio, tylko zamiast porozmawiać, randkowanie. Już się nie randkuję mrugając do kogoś, czy uśmiechając się do kogoś, tylko swajpuję na lewo czy na prawo na, na aplikacjach randkowych.
Gdyby nie Instagram, gdyby nie te media, z wielu osobami nie mielibyśmy kontaktu, co by się przełożyło na całkowite zniszczenie tych relacji, a tak dzięki takim mediom te relacje przetrwają.
I co więcej,
Znaczy wiesz, ja pamiętam czasy, kiedy się pisało do siebie listy i te kontakty, wiesz, były, nie?
no tak, tak. Ja osobiście z wieloma osobami utrzymuję kontakt przez media i wykorzystuję każdą wolną okazję, żeby się z nimi spotkać.
Jak masz takie, jak masz na przykład zdjęcia na Instagramie, to często pokazujemy, co robimy, gdzie jesteśmy i tak dalej, to odbiera nam trochę pretekst taki do rozmowy. Bo kiedyś jak chcieliśmy powiedzieć komuś, że pojechaliśmy na, nie wiem, na, do Grecji, tak, to musieliśmy się z tą osobą spotkać i o tym powiedzieć. To dawało taki pretekst i pozwalało nam jakby więcej też, więcej razy się po prostu z ludźmi spotykać. Tak mi się po prostu wydaje.
Ja uważam, że Instagram jest fajny, ponieważ można poznawać innych ludzi i z zupełnie innych krajów, światów. Em, I to jest spoko, dlatego że no raz, że mogą zawiązać się nowe przyjaźnie. Też fajnie, jeżeli na przykład ktoś w ogóle nie może, załóżmy, jest osobą z niepełnosprawnością chodzić, nie może tak korzystać z życia jak my wszyscy, no to to jest no, fajny, no nie wiem jak to nazwać, no po prostu ten start do kontaktu z całym światem. Na przykład z mojego punktu widzenia to było tak, że ja byłam przez ileś lat zamknięta w domu, bo po prostu nie mogłam chodzić i mm, to było niebezpieczne wyjść na świat. Ale na przykład moi najbliżsi przyjaciele byli poznani przez internet. Mój chłopak też mm, był poznany przez internet i przeprowadził się z drugiego krańca świata do mnie i mieszkamy ze sobą i myślę, że to jest takie fajne.
To jest wyjątek potwierdzający pewną regułę. W sensie, jak nie było social mediów, a pamiętam takie czasy, jestem tak stary, tam wiecie, tysiąc siedemset pięćdziesiąty.
Mhm.
Chodzi o to, że ja poznawałem ludzi na ulicy, poznawałem ludzi stojąc w kolejce, poznawałem ludzi w tramwaju, tak.
Na przystanku, w autobusie, prawda?
Za bardzo wchodzimy w social media, za bardzo wchodzimy w ten świat, że nie widzimy już rzeczywistości. Wchodzimy w wirtualny świat, w ten taki, wiecie, instagramowy, patrz, tylko różowe okulary, że zapominamy o życiu. W sensie wyjeżdżamy na wakacje i nie, nie, nie odpoczywamy, tylko Insta stories, zdjęcia jedzenia, zdjęcia sangrii, no bo trzeba, bo jesteśmy w Grecji. W sensie, trzymajmy się tej Grecji, w sensie wie, wiesz, o co chodzi. To mówię, że wszystko jest dla ludzi, ale z odpowiednim arystotelesowskim, złotym środkiem.
Czy Instagram prowadzi do narcyzmu?
Codziennie jedno selfie, czy to w lustrze, czy z ręki, czy jakiekolwiek inne ujęcie na tle, nie wiem, chociażby tej Grecji, jak już gadaliśmy. <laughs> I po prostu jest takie pokazanie, że jak, jak, jak ja super wyglądam, super się zachowuję, super y, y, spędzam czas. To prowadzi w taki narcyzm, że ja jestem lepszy, lepszy, lepszy.
Zawsze byliśmy narcyzami, tylko Instagram, w sensie dwudziesty pierwszy wiek, to w końcu pozwolił nam wszystkim Pokazać, jak bardzo jesteśmy.
Daje okazję do uwydatnienia tego.
W Brazylii e, chirurdzy plastyczni mają problem. Otóż przychodzą do nich młode dziewczyny e, i mówią, że chcą wyglądać jak na tym filtrze z Instagramu. W sensie pokazują filtr, który powiększa oczy. I tak chcą wyglądać.
Narcyzm to jest zaburzenie osobowości, więc zaburzenie osobowości nie będzie więcej przez to, że jest Instagram. Natomiast może być ono bardziej widoczne, to prawda. A to, co bardziej Instagram moim zdaniem uwydatnia w ludziach, to niekoniecznie narcyzm, a bardziej jakiś taki, taką pustość właśnie związaną z tym, że ten wygląd jest istotny. I to często prowadzi nie do tego, że człowiek czuje się bardziej dowartościowany przez to, że pokazuje swoje zdjęcia, tylko wręcz przeciwnie, bo czuje, że nie jest wystarczająco piękny, bogaty i wspaniały jak inni.
Czy Instagram może poszerzać horyzonty?
Fajnie jest skonstruowany Instagram, że możemy wybrać sobie poszczególne miejsca na świecie i oglądać z tego danego miejsca zdjęcia albo z jakiegoś hashtagu i możemy się dużo dowiedzieć na jakiś temat, na przykład na temat makijażu, albo podróży, albo gotowania.
Wydaje mi się, że Instagram nie jest takim dobrym miejscem do, do uczenia się i do poznawania ludzi, jak Ania twierdziła.
Po prostu internet to zawsze poszerza naszą wiedzę, niezależnie jaka to jest platforma.
Na pewno poszerza i może poszerzać, tylko pytanie brzmi, czy jest najlepszym narzędziem do tego. Wydaje mi się, że zdecydowanie nie, bo to, co widzimy na Instagramie, nie wiem, może, może się mylę, ale wydaje mi się, że nie jest Instagram najlepszym miejscem, na którym możemy się gotować i nie jest najlepszym sposobem, żeby poznać Grecję.
Kiedyś szukałem pewnej plaży. Chciałem się wybrać na pewną plażę. Nie do Grecji, gdzieś indziej. W każdym razie chciałem zobaczyć, jak wygląda ta plaża, więc chciałem zobaczyć zdjęcia. Więc sobie pomyślałem, a wejdę na Instagram. Wpisuję nazwę tej plaży i faktycznie wyskakuje mi lokalizacja, klikam i widziałem pupy, widziałem twarze, widziałem bardzo dużo nóg, ale nie widziałem tej plaży. Czy ja poszerzyłem wiedzę na temat tej plaży? No nie.
Pomyślałem, że bardzo niebezpieczne w mediach społecznościowych jest tworzenie takiej bańki. I często to jest tak, że ograniczamy się do ludzi, którzy w zasadzie mają dokładnie takie same poglądy jak ja, przez to właśnie nie poszerzamy swoich horyzontów, bo jakby Instagram nie chce nam dawać rzeczy, których nie lubimy, bo wtedy nie będziemy więcej tam siedzieli, nie będzie dostało więcej reklam i nie będzie więcej zarabiał.
W Instagramie jest też to, jest ta ograniczona liczba znaków, to fakt, ale to też nie znaczy, że my musimy pisać jakieś nie wiadomo jakie długie eseje. Mogą to być, może to być poszerzanie wiedzy, wiedzy w formie na przykład ciekawostek. Każda kolejna ciekawostka to jest twoje poszerzenie wiedzy, więc tak, dokładnie.
Zgadzam się, absolutnie.
Tak jakby Instagram jednak mimo wszystko daje ci tę możliwość.
Czy Instagram może uzależniać?
Wydziela się w naszym mózgu dopamina. Wydziela się jej często tak dużo, że nasz biologiczny system nie jest przyzwyczajony w ogóle do tej ilości dopaminy i przez to zaburzają się, zaburza się nasz cały system nagrody. I to jest generalnie taki sam sposób, jaki działają wszystkie substancje psychoaktywne, czyli alkohol, tytoń i inne twarde narkotyki i tak dalej.
Jest przecież coś takiego jak FOMO. FOMO, czyli Fear of Missing Out, czyli strach, że coś może nas ominąć, więc cały czas chcemy być do, podpięci pod online i żeby nas, nie daj Boże, coś nie ominęło, bo to będzie bardzo ważne i potem nie będę miał o czym gadać ze znajomymi.
Ja, ja mam w swoim gronie em, kilka osób, które przesiadują non-stop na Instagramie. Nie zależy, co by się działo, czy ktoś wstawi jakiś post, czy widzę jakiegoś lajka, komentarz, udostępnienie. Relacja, w relacji to jest normalnie, y, nie wiem, średnio jeden, dwa jakieś posty na godzinę. Więc wiecie, to, to widać, że cały czas osoba przesiaduje w tym internecie, w tych, w, na tej aplikacji.
Statystycznie spędzamy sześć godzin w internecie, każdy Polak. Jeżeli chodzi o, o social media, ponad, jest to ponad dwie godziny.
Ja wchodzę na Instagrama wtedy, kiedy mam ochotę i raczej nie jestem non-stop, dlatego nie wiem, czy inni są uzależnieni, czy nie, no bo wchodzę raz na jakiś czas.
Żaden alkoholik ci nie powie, że jest alkoholikiem przecież, prawda?
No,
Przecież no co, no nie mogę się napić rano, o ósmej rano, małpki, setki, co to jest, nie? Tak samo na Instagram, jeżeli spędzę, czy dwie godziny to jest dużo dziennie? Czy pięć godzin to jest dziennie dużo? Ile to jest dużo?
e, to zależy.
To mam propozycję.
Okej.
To są aplikacje, które ym, pozwalają ustalić czas spędzany na pewnych portalach społecznościowych. Aniu, ustaw sobie takie coś na godzinę i zobacz, czy...
Nawet nie wiedziałem.
I jeżeli wykorzystasz tą godzinę i nie będziesz mogła wejść i coś będzie ci aż, Jezu, coś będzie ci się pocić ręce, to może trzeba będzie porozmawiać z kimś?
Może. Chłopcy próbowali e, mi zasugerować, że może jestem uzależniona od Instagrama. E, myślę, że tak nie jest, bo używam Instagrama tylko po to, żeby się komunikować ze światem. E, no i nie siedzę tak dużo, ponieważ robię też inne ciekawsze rzeczy, więc wydaje mi się, że to jest nie.
Czy Instagram zakłamuje rzeczywistość?
Aniu, podziwiam. Podziwiam twój upór, twoje uwielbienie do Instagramu.
Może ja po prostu patrzę to w ten sposób, że e, no nie wiem, z tego jak wy się wypowiadacie, no to widzicie taką perspektywę tylko taką, nie wiem, polską, albo no nie wiem, ja jak patrzę na Instagrama, to To mam różne pola widzenia. Zależy właśnie, jak ktoś chce kreować swój profil. Jeżeli to jest, żeby zwiększyć swoje ego, zwiększyć zasięgi, żeby był bardziej lubiany i pod jakąś publikę, no to tak, może być sytuacja, że nie przedstawia rzeczywistości, tylko jest taka upiększona. Ale na przykład, no nie wiem, ja też się spotkałam z takimi Instagramami, które oddają stuprocentową chwilę danego momentu. Jest wrzucone zdjęcie bez żadnych przeróbek, tylko po to, żeby zapamiętać ten moment.
Uważam, że powinna przejść jakąś formę edukacji, bo za bardzo wierzy w to, co się dzieje na Instagramie.
To, to mnie chyba najbardziej zaskoczyło, że ktoś tak wierzy w potęgę mediów społecznościowych chyba.
Kupujemy aplikacje, które robią nam sześciopaki, wy, wy, ten, wy, wytłuszczają nasze kości policzkowe. To się dzieje i zakłamujemy tym rzeczywistość. Przecież były takie dosyć zabawne zdjęcia, gdzie pewna influencerka na każdym zdjęciu z wakacji miała te same chmury, bo korzystała z aplikacji, która y, upiększało niebo, żeby było lepsze, lepsze zdjęcie.
Wiem, o co chodzi.
To jest zakłamywanie rzeczywistości i to znowu prowadzi do na przykład body shamingu, czyli, czyli do niższej samooceny, no bo oni mają sześciopaka, a ja nie mam. Oni mają piękne zęby, a ja nie mam. To jest zakłama- zakłamanie rzeczywistości.
Ludzie przeważnie na Instagramie nie mówią o swoich problemach, mówią o swoich sukcesach i też to jest zakłamywanie, zakłamywanie rzeczywistości pod tym względem, że y, można sprawić wrażenie, że wiedzie się życie idealne.
Mhm.
I po prostu, o, tu się udaje, tam się udaje, tam pojechałem, tam pojechałem. I ludzie myślą, o kurczę, on praktycznie nie ma problemów i jest super i to jest zakłamywanie rzeczywistości.
Za mało ogólnie rozmawiamy. W sensie wszyscy, mówi, wszyscy mówimy, ale nie, nie słuchamy. W sensie nie, eduk- nie, nie ma edukacji. Powinniśmy szukać informacji na temat przekłamania na Instagramie, na temat monetyzacji, na temat dzieci. W sensie czytać mądrzejszych. Jeżeli nie wiemy, nie wiemy, nie mamy swojego zdania, to przynajmniej spróbować określić swoje zdanie. Gdzie? W internecie.
Dwa, jeden.
Więcej na platformie WOW.